A zmęczony Michal Sipľak, zmęczony, ale szczęśliwy Michal Sipľak po tym zwycięstwie?
Tak, szczęśliwy za drużynę, za to, że pocieszyliśmy kibiców e, też wygraną i że idziemy wyżej w tabeli, za to jestem bardzo szczęśliwy i e, trwa po prostu jakby no, trzy, trzy zwycięstwa z rzędu i to nas bardzo cieszy, zero stylu też, za to jestem bardzo też szczęśliwy za drużynę i idziemy dalej, jadymy dursz.
Piękne słowa i piękny akcent w tym naszym śląskim języku. E, Michał, to był mecz walki, to był mecz ciężki. E, Co spowodowało, że potrafiliście pokazać taką dojrzałość i wyczekać Cracovię i skoro nie udało się zwyciężyć pięknie, wysoko, tak jak w Łodzi, to po prostu zwyciężyć i strzelić tą ważną bramkę?
Tak, no wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz, lekki mecz i e, wiedzieliśmy, że Cracovia gra z kontry. Ja to też wiedziałem, bo spędziłem kilka lat w Krakowie i wiedziałem, co jest ich mocna strona i w pierwszej połowie bardzo no, spowodowaliśmy to e, łatwymi stratami piłki, że napędzaliśmy ich po prostu do kontrataku. Na szczęście nie straciliśmy bramki, ale trzeba na to uważać też. E, też z mojej strony pierwsza połowa nie była najlepsza i pokazaliśmy sobie, trener pokazał nam sytuację w przerwie, że co poprawić, co zlepszyć i, i uważam, że druga połowa w naszym wykonaniu już była na bardzo wysokim poziomie.
Teraz coraz wyższe miejsce w tabeli, no to cóż, nic, tylko zwyciężać dalej i piąć się w górę.
Tak, czeka nas następny ciężki mecz. Wierzę, że się przygotujemy na niego bardzo dobrze i, i wygramy i będzie trwała ta, jak się to mówi?
Seria.
Seria, dokładnie.
I tego wam z całego serca życzymy. Dzięki, gratulacje.
Dziękuję również.